Wyobraźcie sobie sytuację, że macie trójkę dzieci, chcecie je wykarmić, żeby wyrosły na silnych, wysokich mężczyzn, ale jedno dziecko podkrada pozostałym i w efekcie czego to jedno urośnie na duże i silne, a pozostała dwójka będzie głodować. I tym niesfornym dzieckiem XXI wieku jest właśnie kortyzol. I zjawisko, o którym mówię, to jest tak zwana kradzież pregnenolonu. A pregnenolon to jest taki ojciec wszystkich hormonów, czyli potem z pregnenolonu bierze się testosteron, progesteron, DHEA, czyli te ważne hormony dla naszego samopoczucia i poziomu energii. I kortyzol nie bierze się z powietrza, więc jak mamy dużo pracy, redukcji i tych stresorów nałożymy za dużo, a stresorem, przypominam, też bardzo dużym jest światło niebieskie. Więc dzisiaj jak żyjemy tak jak przeciętny człowiek, czyli spędzamy te 8 godzin przy ekranie, biurze jasno oświetlonym i potem jeszcze wieczorem relaksujemy się przy Netflixie, to światła niebieskiego wyizolowanego mamy za dużo. No i kortyzol nie bierze się z powietrza, tylko będzie uszczuplał nasze zasoby pregnenolonu.